Ale ma przejebane.
Halo, no co jest? Ja przecież śpiewam. Nie no, naprawdę, dawajcie, to jest nie fair, bo on mu robił muzykę, on się ruszał do niej. To tak jak on by nim sterował, ja też tak chcę, weź mi tak zrób. Będzie.
Teraz jeszcze zaśpiewam. O, kocham tańczyć. Nie, mówiłem, że do beatboxu jest lepiej, dzięki.